Super, niezły początek. A u mnie jeszcze lepiej.
Yeah.
Przykro mi to mówić, ale to ja dostałam coś naprawdę super. Tu jest ze sto KitKatów. Wow, Wendy się naprawdę poszczęściło. Ojej, nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Dobra, jestem gotowa, żeby zacząć. Myślę, że z tak malutką porcją szybko sobie poradzę. Rzuciłaś we mnie opakowaniem. Wybacz, Suzy, nie zwracam na nic uwagi, kiedy trzymam w ręku czekoladę. To jest takie pyszne. Mogłabyś zachowywać się trochę bardziej kulturalnie. Przez ciebie wszyscy jesteśmy w czekoladzie. Przepraszam, to wyszło przez przypadek. Teraz pokażę ci, co to są dobre maniery. Zacznę od serwetki i rozpakuję batony. Teraz będę potrzebowała widelca i noża. No to zaczynamy. Kurczę, te czekoladki są bardzo twarde, to nie jest takie łatwe do pokrojenia. Dobra, mam tego dość, zjem rękami. Są boskie. To najlepszy smak na świecie. Rozpływam się jak ta czekolada. Sama bym jeszcze trochę zjadła. Monika miała rację, kiedy chodzi o czekoladę, nie ma szans myśleć o manierach. Smakuje niesamowicie. Mogłabym to jeść non-stop. I po wszystkim. Szkoda, że zawsze tak szybko się kończy. Teraz ty, Wendy. Chętnie, zwłaszcza, że mam świetny pomysł. Ciekawe, dokąd ona biegnie? Po drabinę. Dzięki niej dostanę się na sam szczyt. O, tutaj. Wspaniale. A teraz zaczynajmy. Delikatna czekolada na wierzchu i chrupiący wafelek w środku. Jak tego można nie lubić? Czas przyspieszyć. Nie przerywając, przechodzę do drugiego batonika. Przestań rzucać w nas papierkami. Ten deszcz opakowań uda nam w kość. Trzeba z tym skończyć. Częstuj się, Suzy. Marzyłam o dokładce. Tylko nie to! Zniszczyłyście moją czekoladową wieżę. Schodzę. Uważajcie. A gdzie są moje batoniki? Batoniki? Jakie batoniki? My nic nie widziałyśmy. Ech, tylko jedno udko z kurczaka. Smutne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Niezły połów. A co to jest? Wygląda pysznie. Sorry, Andy, ale to nie dla ciebie. Wszystkie te udka należą tylko do mnie. Z chęcią bym się zamieniła ze mną porcjami, ale muszę się zadowolić tym, co mam. Pachnie niesamowicie. Mmm, jakie soczyste, wspaniałe. To wszystko. Została tylko kość. A teraz moja kolej. Na szczęście czeka na mnie większa porcja. Pokażę ci, jak obchodzić się z jedzeniem. Będę się cieszyć każdym kęsem, każdą chwilą. Ech, ten kurczak doprowadza mnie do szału. Wydaje mi się, że Andy zaczyna stopniowo zapominać o manierach.
To wygląda okropnie. Po prostu nie umiesz cieszyć się chwilą, Emma. I jesteś zazdrosna. Nie sądzę. Spójrz na moją porcję, jest o wiele większa niż twoja. Najwyższy czas, żebym się do niej dobrała. Tak dużo chrupiących udek, super! Ledwo mieszczą się w moich rękach. Wow, co za apetyt! Ostrożnie, Emma! Rzuciłaś mi kością prosto w twarz. Będę musiał się na tobie odegrać. Odczepcie się, to są moje udka i nie ma mowy, żebym się nimi podzieliła. Znowu się zaczyna. Mam jej dosyć.
Oh my God!
Czas z tym skończyć. Daj spokój, Andy, już zjadłam. Możesz odpuścić. Chociaż może na dnie jeszcze coś zostało. O tak! Miałam rację. Emma, jesteś nienasycona. Andy, wiem co robić. To świetny pomysł, podoba mi się. Trzymaj, Emma. Nic nie widzę. Zadziałało. Ekstra. Czy ktoś może mi pomóc? Tak mi się kręci w głowie. Chyba sobie jeszcze poleżę. Hurra, to chipsy! Ale dlaczego wszystkie mamy takie same porcje? To dziwne. Też się nad tym zastanawiam. Chyba zaszła jakaś pomyłka. Dobra, nieważne. I tak ja zaczynam. Zobaczymy, co mam w środku. Hej, tu chyba nic nie ma. To niesprawiedliwe. Tylko jeden chips? Nie do wiary, protestuję. W dodatku jest taki mały. Wygląda na to, że to cała twoja porcja na dzisiaj. Bardzo zabawne. Mam nadzieję, że jest naprawdę dobry i że poprawi mi humor. Tak, smakuje świetnie. Chcę się delektować każdym kęsem. To było wspaniałe. Nie smuć się, Suzy. Zjesz więcej innym razem. A teraz moja kolej. Jestem pewna, że w mojej puszce jest spora porcja. Jaka szkoda, pomyliłaś się. Nie mogłam się mylić. Tu w ogóle nie ma dna. Widzę, moje chipsy są na stole. Super. Ojej, zaraz kichnę. Uff, na szczęście wszystko jest okej, przeszło. Wreszcie mogę jeść. Ojej, wygląda na to, że jednak nie przeszło. I nie masz już chipsów. Gratulacje. Monika, nie smuć się. Wendy, twoja porcja powinna być największa. Tak, ale nie liczcie na to, że was poczęstuję. Te chipsy są tylko dla mnie. Zobaczmy, ile ich jest. Wow, jaka ogromna wieża! Ojej, ona się nie kończy! To niewiarygodne! Nie rozumiem, jak to wszystko zmieściło się w puszce. Nieważne, najważniejsze, żeby zmieściło się w moim brzuchu.
To była prościzna. Szybko sobie poradziłam.
Oh no!
Chciwuska, mogłaś się podzielić. Nie denerwuj się, zaraz damy jej nauczkę. Monika, to świetny plan. Poprawiłaś mi humor. Wendy, poczęstuj się kolą. Dzięki bardzo. A ja myślałam, że jesteście na mnie złe. Co się dzieje? Tylko nie to. Jestem cała mokra. <laughs> Zadziałało. Wiedziałam, że coś knujecie. Oj, daj spokój, wyszło śmiesznie. Jedna malutka buteleczka z galaretką. Porażka. A u mnie wręcz przeciwnie. Podoba mi się. A dlaczego ja nic nie mam? Pusto. Zero. Gdzie się podziało moje jedzenie? Umrę z głodu. Podczas gdy się dąsasz, Andy, ja zacznę. Hmm, ciekawe co jest w środku. Wow, jaka piękna galaretka. Wygląda atrakcyjnie. Smakuje również wyśmienicie. Nie tak łatwo ją wycisnąć, ale dam radę. Zazdroszczę ci. Ups, chyba buteleczka utknęła w twoich ustach. To nie jest śmieszne. Ja tylko żartowałem, a ty od razu się dąsasz. Andy, nie ma potrzeby wyładowywać swojej złości na mnie. Rozumiem, też chciałbyś dostać galaretkę, ale szczęście dziś się do mnie uśmiechnęło. Ech, to jest wspaniałe. Emma, mam pomysł. Wchodzisz w to? Patrz. Co ty robisz? Puszczaj! Galaretka leje się dookoła. No i proszę, jestem cała brudna. Aj, co to jest? Może powinieneś za to pociągnąć? Tak, zrozumiałem. To coś dla mnie. Gdzie to jest? Czekam. Zaczęło się. Zgadłem. Galaretka leje mi się prosto do ust. Wow, to wygląda super. Gratulacje. Starczy, starczy. Najadłem się. Mam już dość. Zatrzymajcie to. Stop. Nie chcę. Niech ktoś mi pomoże. Galaretka nie odpuszcza. Wygląda na to, że będę musiał się poddać i poczekać. Aż strach wypowiadać życzenie na głos, bo się spełniają. Nie chcę więcej galaretki. A według mnie wyszło fajnie i pysznie. Nic nie widzę. Mmm, to jest naprawdę dobre. Masz rację, wszystko wyszło super. Wow, jakie duże ciastko. Nie spodziewałam się, że takie zobaczę. Czy jest w tym coś szczególnego? Moja ogromna guma wygląda o wiele fajniej. Jeśli nie masz nic przeciwko, to ja zacznę. Ojej, jak szczelnie zamknięta. Może potrzebujesz pomocy? Poradzę sobie sama. Wiem, muszę zdobyć łom. Teraz na pewno uda mi się otworzyć opakowanie, zobaczysz. Ej, ostrożnie! Łom właśnie przeleciał mi przed nosem. Ups. Przepraszam, upuściłam go przypadkowo. Będę musiała znaleźć nowy sposób. Mam pomysł. Potrzebuję młotka.
Boże, chyba zaczęło się trzęsienie ziemi. Może daj sobie spokój. Nie poradzisz sobie z tym opakowaniem. Nie licz na to, Monika. Dam radę. Jedyne, czego potrzebuję, to wzmocnienia mięśni. Myślę, że hantle mi w tym pomogą. Czuję, że moje ramiona stają się większe. Super. Teraz spróbuję ponownie otworzyć gumę. No, udało się. Widzisz? Mówiłam ci. Nie spodziewałam się tego po tobie. Kurczę, moje mięśnie znowu się zmniejszyły. Chociaż i tak już ich nie potrzebuję. Teraz mam gumę i mam co robić. To jest takie dobre. Nie na darmo się tak starałam. A teraz czas na dmuchanie balonów. Emma, przerażasz mnie. Zatrzymaj się! Przez ten balon zaraz upadnę. Przepraszam, ale muszę go przebić. Co ty zrobiłaś? Jestem cała w gumie. Różowy wygląda na tobie całkiem fajnie. To nie jest śmieszne. Jak się tego wszystkiego pozbyć? Dasz radę, najważniejsze to wierzyć w swoje siły. Nie będę ci przeszkadzać. Poza tym muszę się zabrać za moje ciastko. Zobacz, ile ma kremowego nadzienia. Uwielbiam je za jego delikatny smak. Brawo, ale zamiast jeść mogłabyś mi pomóc. Przepraszam, ale jestem bardzo głodna. Takiemu ciasteczku trudno się oprzeć nawet mnie. Jedyne, czego brakuje, to mleko. Monika, czy chciałabyś szklankę mleka? Chętnie. Dzięki, Emma. Wspaniale. Podczas gdy ona próbuje wcisnąć ciastko do tej malutkiej szklanki, ja zjem resztę. Emma, co ty robisz? Oddaj mi moje ciastko natychmiast. Muszę się spieszyć. Nie pozwolę ci na to. Zabieraj swoje mleko. O nie, jestem cała mokra. Nie będziesz zabierać cudzego jedzenia. Wielkie mi rzeczy, spróbowałam tylko troszkę. Wow, jaki ogromny automat z gumami. Maszyna z cukierkami wygląda fajniej. Jestem pewna, że gumy spodobają mi się o wiele bardziej. Patrz, już jedną mam. Spróbuję. Co to jest, Monika? Chyba tabliczka z wynikami. Jak na razie mam jeden punkt. To nie potrwa długo. Wkrótce wyrównam, zobaczysz. Patrz, już dostałam pierwszego cukierka. Jest! Dostałam jeden punkt. Uwielbiam tego typu konkursy. Nawet nie musisz się wysilać i tak mnie nie pokonasz. Przekonamy się. Idziemy łeb w łeb. Widzę, że jesteś bojowo nastawiona. Ale ja też się nie poddam. Zaczynam. Sprawdźmy, kto wygra w uczciwej walce. Zobacz, ile słodyczy mogę zjeść naraz. A ja w buzi mogę zmieścić ponad sto gum. Mogę do niej wcisnąć wszystko, co jest w automacie.
Ojej, jak powiększyły mi się policzki. Mam jeszcze miejsce na jednego cukierka. Dam radę, zobaczysz. Przestań, Jess, nie rób tego, nie rób tego! Mówisz tak tylko dlatego, bo nie chcesz przegrać. O nie! Nie mogę dłużej utrzymać tych słodyczy. Mówiłam ci, żebyś przestała. Jak mnie bolą policzki. Gratulacje, przegrałaś. Nie, to niesprawiedliwe. To oczywiste, poddałaś się. To jest nagroda dla mnie. Jakie piękne trofeum, dziękuję. Oszustka. Daj spokój, musisz nauczyć się przegrywać. Lepiej popatrz na balony, które umiem nadmuchać. A ty dokąd, Monika? Stój! Wygląda na to, że mój balon jest za duży. Trzeba go przebić, zanim polecę w kosmos. Oj, lecę w dół! Połóż coś na podłodze, Jess! Jesteś tak daleko, że nic nie słyszę. Swoją drogą twoje gumy są przepyszne. Oddaj mi je. Sorry, ale nie. Spójrz, to guma w rolkach. Wow, i to całkiem sporo gumy, dwanaście paczek. A widziałaś kiedyś chipsy czekoladowe? Wydaje mi się, że to coś nowego. Nie spiesz się tak, tym razem to ja zaczynam. Dobrze, poczekam trochę. Ale super! Te chipsy wyglądają jeszcze lepiej niż te zwykłe. Mmm, słodka czekolada, która rozpływa się w ustach, jest cudowna. To są teraz moje ulubione chipsy, mogę je jeść codziennie. Ale nie myślmy o jutrze, ważne, że mogę się nimi cieszyć właśnie teraz. Emma, gdybyś tylko wiedziała, jakie to cudowne. Co? Nic już nie ma? A nie, na dnie coś jest. Spróbuję go wytrząsnąć. Nie wychodzi. Będę musiała sięgnąć ręką do puszki. O nie, tylko nie to! Utknęłam! Pomocy! Moja głowa, to boli! Następnym razem nie będę tak mocno wymachiwała rękami. Daj ci pomogę. Ciągnij mocniej, Emma, inaczej nie uda się zdjąć tej puszki. Przepraszam, ale jestem bezsilna. Dobrze, będę z nią chodzić. Skoro skończyłaś, to ja jestem gotowa na degustację mojej gumy. Jak pysznie pachnie. Przy okazji właśnie wpadłam na genialny pomysł. Wyjmę wszystkie gumy z opakowań i położę je na stole. Właśnie tak. Wygląda dobrze. A teraz biorę każdą za jeden koniec i ciągnę do góry. Zobacz, jak ładnie to wygląda. Dzięki temu mogę zjeść kilka gum naraz.
W dodatku to całkiem fajna zabawa. Od razu mam lepszy humor. Ja czułabym się lepiej, gdybym w końcu zdjęła tę puszkę z ręki. Emma, mam genialny pomysł, ale potrzebuję twojej pomocy. Sorry, ale nie rozumiem, o co ci chodzi. Podejdź bliżej, powiem ci. Chociaż już nie trzeba, dostałam to, co chciałam. Dlaczego to zrobiłaś? Teraz przykleję do tej gumy puszkę i wyciągnę rękę. Nie jestem pewna, ale spróbujmy. Pomóż mi, Emma, nie mam dość siły. Chyba się udało! Oj, przepraszam, nie mogłam cię utrzymać, ale zrobiłam wszystko, co mogłam. Jak tu dużo gwiazd. Ojej, czekoladowy chips. Monice udało się go zachować. To będzie nagroda dla mnie za pomoc. Czy to pasta do zębów? Chyba tak, ale jakaś nietypowa. Moja intuicja podpowiada mi, że w tych tubkach kryje się coś pysznego. Jeśli nie masz nic przeciwko, Jess, mogę sprawdzić już teraz. Powodzenia, mam nadzieję, że masz rację. Wkrótce się dowiemy. Spójrz na ten dziwny kolor. Na pewno nie wygląda jak pasta do zębów. Smakuje słodko. Chyba wiem, to czekolada. Świetnie, mówiłam ci. Szczoteczka do zębów też jest jadalna. Co za niespodzianka. Nie wierzę swoim oczom. Twoja intuicja cię nie zawiodła. Chcę więcej czekolady. Muszę ją wycisnąć prosto do ust. O mój Boże, to wspaniałe. Jest bardzo podobna do Nutelli. Słuchaj, Jess, czy moje zęby są czyste? Szczerze mówiąc, nie bardzo. Dam ci lustro. Oj, masz rację. Muszę coś zrobić. Mój uśmiech wygląda po prostu fatalnie. Nie panikuj, Monika. Łatwo ci mówić. Nie przejmuj się tym, pomogę ci. Będziemy teraz myć zęby. Dzięki, Jess. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Świetnie. Teraz twój uśmiech świeci jaśniej niż słońce. Dziękuję. Teraz twoja kolej na degustację. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Auć, moja głowa, ostrożniej. Ciekawe, co to jest? A wiem, to guma. Jaki piękny kolor. Zasłużyłam na te pyszności. Jess, nic ci nie jest? Wyglądasz trochę dziwnie. Guma przykleiła się do moich zębów. Wow, jak fajnie się ciągnie. Podoba mi się, super. To najlepsza pasta do zębów na świecie. Chcę dokładki. Pilnie potrzebuję drugiej porcji. Tylko tym razem muszę wycisnąć więcej.
Może lepiej tego nie rób. Chyba miałaś rację. Nie mogę tego kontrolować. Monika, zaplątałam się. O nie, ta guma jest wszędzie. Już nigdy nie będę chciwus. Ej, ja otwieram. Wow, jaki apetyczny burger. Ej, a ty co? Róbmy wszystko zgodnie z zasadami. Ale z ciebie nudziara. Trzymaj. I ty też, Rose. Sprawdźmy. Nie, no czemu mam takiego pecha? A ja mam szczęście. Ja też. Ty będziesz gryzła. Więc ja pierwsza. Nie, bo ja. Nie ma mowy, to mój burger. Nie. Tak, wygrałam. Ojej, to tylko liść sałaty. Za szybko się ucieszyłaś, Rose. Jedz swoją sałatę. Mmm, jakie to apetyczne. O tak, uwielbiam ser. Jakie to pyszne palce lizać. I kotlecika też poliżę. Dobra, Rose, burger jest twój. Proszę bardzo. O nie. Polizałaś go całego. Zaraz zwymiotuję. Smacznego. Dobra, dam radę to zrobić. Uda mi się. O nie, nie czuję się najlepiej. Gryź, gryź, Rose. Dobra, już skończyłam. Nie chcesz więcej? No dobra. A może ty, Suzy? Nie, dziękuję. Może jednak się namyśliłaś. Zjadaj już. No jak chcecie. Mam takie wspaniałe koleżanki. Co za ohyda. Zaraz zwymiotuję. Palce lizać. Co to za dziwny zapach? Czy to ty, Kate? To serio ja? No rzeczywiście mogłam zmienić bluzkę. O nie! Co za smród, to ryba! Szybko sprawdźmy, kto co będzie robił. Daj mi to, Kate. O nie! Jak to się stało, że mam takiego pecha? A ja będę musiała to ugryźć. Już mi niedobrze. Dziewczyny, no to bawcie się dobrze.
Ty pierwsza, Kate. Nie ma mowy, ty zaczynaj. Ty! Nie, bo ty! Ty! A właśnie, że ty! Ty! Dobra. Wystarczy, bo to się nigdy nie skończy. Pomogę wam. Raz, dwa, trzy, cztery. Ty pierwsza, Suzy. Głupia wyliczanka. Fu, jaka obrzydliwa ryba. No dobra, zaczynam. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłam. Ochyda. Oj, ryba mnie spoliczkowała. Jak ona mogła? Mam jej dosyć. O nie! Wpadła mi prosto do buzi. Jej szalone oczy się ruszają. Daj mi ją. Ojej. No i po problemie. Uff, dzięki, Rose. Ciekawe, co będzie w tej rundzie. O nie, to ogromna ośmiornica. Wygląda tak przerażająco. Dobra, sprawdźmy, kto co będzie robił. Trzymaj i ty też. Uff, co za ulga. Hurra i jeszcze raz hurra. Nie, no tylko nie to. Za co? Aaaa. Ktoś ma dziś ogromnego pecha. Zaczynajcie, dziewczyny, a ja popatrzę. Trzymaj, Rose, ty pierwsza. Co to jest? Jakiś śluz? Nie czuję się zbyt dobrze. Co za obrzydliwość. Dobra, dam radę. Chwileczkę. Nie no, jednak nie dam. Mam pomysł. Użyję pensety. Co to za ohyda? Ten paskudny śluz jest teraz na moim języku. Pomóżcie mi! Kate, zrób coś! Dobra, zaraz wszystko z ciebie wytrę. Gotowe. Sprawdźmy. Rzeczywiście, wszystko w porządku, dziękuję. Teraz będzie niezła zabawa. Suzy będzie gryzła ośmiorniczkę. A gdzie ona jest? Już wiem. Suzy, wychodź! Teraz twoja kolej. Nie chcę, proszę! Już zaczyna mnie mdlić. Za co taka kara?
Nie mogę tego nawet ugryźć. Jest jak z gumy. No dalej, ciągnij, ciągnij. Dobra, pomogę ci. No dalej. Ble, to obrzydliwe. O nie! Ośmiornica przystała się do mojej twarzy. Moja buzia, moja piękna buzia. Szkoda, że siebie nie widzisz, Kate. Nie dotykaj mnie. Jak myślicie, co czeka nas tym razem?
Ew.
Co to jest? Psia karma? Pachnie obrzydliwie. O tak, tym razem ja jestem szczęściarą. Nie, no co to ma być? Druga runda z rzędu? To straszne, dlaczego? Nie chcę tego jeść. Ja odpadam. Czekaj, czekaj. Zjadaj to. Skoro tak, to zaczynaj. No nie. Ten zapach jest po prostu okropny. Od samego patrzenia już mi niedobrze. Te kawałki są teraz na moim języku. O, mam pomysł. No, od razu lepiej. No, jest w porządku. Hej, Suzy, możesz być ostrożniejsza? Świetnie, znów jestem czysta. Trzymaj. Ej, a ty co, Kate? To twoje zadanie. No dalej, zjadaj. Smacznego. Za co to mnie spotyka? Jak to niesmacznie wygląda. Nawet nie wiem, od czego zacząć. O, akurat mam tu łyżkę. Może z jej pomocą będzie jakoś łatwiej. Ostrożnie próbujemy. Tylko troszeczkę. Fu, ochyda! Co ty robisz, Kate? Daj mi łyżkę, proszę. Trzymaj. A masz. To bolało. Przestań przeciągać. Zjadaj swoje smakołyki. Ale to nie są żadne smakołyki, to jakieś paskudztwo. Może z zamkniętymi oczami pójdzie mi łatwiej. No, to całkiem inna sprawa. Daj ci pomogę. O nie! Jestem teraz cała w karmie dla psów. Niezły widok! O nie, znowu jakieś paskudztwo. Sprawdźmy szybko, która co robi.
Mam dziś koszmarnego pecha. Uff, a ja miałam farta. Kurczę. Będzie kwaśno. No, dziewczyny? Chcę to zobaczyć. Co za aromat. Trzymaj, Suzy. Nie mam ochoty. Chociaż, no spróbuję. No wcale nie jest złe. E, coś tu nie gra. Dobra, skończyłam. Zaczekaj, nie tak szybko. Najpierw przekroimy limonkę na pół. No, teraz możesz polizać. No dobra, daj to. Oj, co za kwasota. Aż mnie wykrzywiło. No i jak się teraz czujesz, Suzy? Nie śmiej się tak, bo teraz twoja kolej, Rose. Ale, ale ja nie mam na to ochoty. Zabierz to ode mnie, słyszysz? Czyli odmawiasz? No to ci pomogę. Proszę. O nie! Jakie to kwaśne, po co to zrobiłaś? Co za ubaw, ale masz minę. Suzy, widziałaś to? Ej, obudź się!